Siema wszystkim. Jestem ciekaw, czy bez nagrywania mógłbym tego streama jakoś ściągnąć, żeby on by był wtedy w pewnym sensie. <clears throat> Dobra, lecimy.
Hi.
No i zajebiście.
Hello.
O, się odezwał. Dobra. Let's go B. Gdzie idziemy?
No a gdzie?
Gra Silverów. Świetna gra.
Ale mi się zlagowało. Dobra, dzięki za pomoc. Jest jeden opity. Dżungla. Konektor.
Konektor. Zajebiście. Paka na B. Short. Short.
Kuchnia, jeden.
Kitchen, kitchen.
Kurde no, serio? Popatrzyłem się kuźwa gdzieś indziej. Ale byłem wcelowany w skurczybyka, no.
Ładnie.
Idzie?
Palace двое.
Apsy, ta?
Tak.
Zajebiście. Dobra.
AWP, więc.
Nice.
To czekaj. Kurde.
A. Sorry guys.
Palace.
Świetny flash. Pomarańczowy to jest mądry ogólnie.
Kuźwa. Nie powiedział, że tyły, a był tyły.
Kurde. Jest tam low. No nie no, serio?
Oh shit.
Ja pierdykam. Fajny granat. Przynajmniej wybuch. Mam autoszmatę, rozumiesz to?
Za tym jest w lewo.
Wiem.
Szybko.
Kurde.
No, czemu ty zmieniłeś? Co ty zrobiłeś?
Dobra. O kurde, krzesło mi się złamało. Prawie. Minus dżungla. Konektor czysty. Plant, blue plant.
Plant, plant.
No blue idioto plant!
Blue!
Kurna, przez debila zginąłem!
What the fuck, what are you doing?
Dobra, hello guys. Buy the fuse.
Hello guys.
<laughs> Short.
Defuzuj.
Kurde!
Dogoniłeś mnie z fragami.
Nie, ale syf! Ramp. Przynajmniej ma słuchawki, albo założył, kuźwa.
Po prostu ktoś wymienił się z bratem.
Bez kitu, założył się, zmienił się z bratem. Przecież było widać go tam, w kuźwa ninja. Ninja. Nice. Było go widać.
I play serious, okay?
No nice, nice,
Ladder, ladder. Oh my god, man.
Zajebiście, jest na okno. Wicek, będą brali pakę, musisz iść do paki, no kuźwa. Ty masz MK i plecy, rampa.
Kurwa, plecy mam.
Nice, team, nice, nice.
I know.
Let's go B, please. 1 minute, 1 minute.
Nie mogę wyrzucić gdzie?
Nice.
Zamknij ryj!
It's B, it's B. Let's go B, let's go B.
Shut up, please.
Bench, bench. Bench! Oh my god, let's go, no defuse. Oh my god, shut the fuck up now.
Shut up, kurwa.
Suck my dick, dog.
Znaczy GG, jesteś lepszy ode mnie, Wicek, brawo. Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że w końcu będzie ich więcej, a teraz jeśli film Ci się spodobał, to zapraszam na Twitcha po więcej takich akcji, a pod tym filmem zostaw łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Do następnego.